Poprzez pracę rozwijamy nasze mocne strony. Praca definiuje nasze miejsce w społeczeństwie. Dzięki pracy czujemy się potrzebni. Nazywam się Monika Meleń, jestem ambasadorką kampanii Małopolska Ekonomia Społeczna Więcej Dobra. Dziś poznamy kolejnych wyjątkowych pracowników.
Urodziłem się ze schorzeniem wrodzonym wzroku. Szkołę i studia kończyłem jako zdrowa osoba, przy czym niedowidząca. Natomiast wzrok mi się systematycznie pogarszał. I w momencie, jak nie byłem w stanie już czytać dokumentów, więc musiałem zmienić pracę. Przyszedłem do spółdzielni SANEL. Jest to bardzo ważne dla mnie, żeby pracować. Cześć łobuzy, wychodzę do pracy. Najlepszym dowodem jest to, że już rok mając prawo do emerytury, jeszcze dalej pracuję. Jesteśmy istotami społecznymi, <laughs> więc praca z innymi osobami powoduje to, że nie jesteśmy zgnuśniali. Poza tym nas to dowartościowuje, że możemy coś zrobić i być przydatni dla, górnolotnie powiem, reszty społeczeństwa, jakby to nie brzmiało.
Krakowska Spółdzielnia Niewidomych SANEL istnieje od 1952 roku, czyli ponad 70 lat. Na przestrzeni lat zatrudnialiśmy około 1000 osób. W tym momencie niepełnosprawnych pracuje u nas 60 parę osób, a w zasadzie chyba tylko 4 osoby to są osoby pełnosprawne.
Jak być konkurencyjnym na rynku pracy, jeżeli się ma firmę społeczną?
Przede wszystkim trzeba produkować wyroby, tak jak w naszym przypadku, bardzo dobrej jakości, co też czynimy. No i też staramy się podążać za aktualnymi trendami, tak aby te nasze wyroby nie odstawały od konkurencji. Tutaj ci pracownicy przychodzą, pracują, ale też odnajdują się, angażują. To dla nich jest też drugi dom.
Dzień dobry, witam wszystkich. Witam tych, co nas tam obserwują. Cześć Grzegorz.
Cześć, dzisiaj ośmiornica do roboty, także działamy, działamy.
No, dzięki.
Dzień dobry, panie Januszu.
Dzień dobry, kłaniam się.
Pokaże mi pan, na czym polega pana praca? Proszę bardzo.
Oczywiście, pani Moniko.
Gdzie pana stanowisko?
Tutaj I tak, normalnie zakładam słuchawki, bo
Czy to jest maszyna stworzona specjalnie dla Pana?
tak, kiedyś mopy wykonywaliśmy ręcznie. 15 lat temu mniej więcej maszyna została skonstruowana przez naszego inżyniera. Moja praca polega na tym, że zakładam takie elementy, a później przyciskam dwa zewnętrzne przyciski. I już mop tam wpadł do pojemnika. Mamy jeden z iluś mopów, który dziennie produkujemy.
Ile dziennie produkuje Pan mopów?
Około 500, ale w dwie osoby.
Ja tam ci przygotowałem telefon, będziesz działać powolutku. Tak, będziemy no, działać. Jestem na naciągu, słuchaj, troszkę roboty, chodź ze mną. Tu jest zawsze atmosfera fajna. Tutaj nigdy nie ma jakichś nieprzyjemnych sytuacji. Naprawdę wszyscy uśmiechnięci, zadowoleni, cieszą się z tej pracy przede wszystkim, że tą pracę mają, że mogą wyjść. Są też osoby, które mówią, że nawet już nie chodzi o nic, tylko po prostu, żeby wyjść, żeby mieć takie, czuć się potrzebnym do czegoś, do zrobienia czegoś fajnego. No i tutaj takie fajne rzeczy robimy.
Z pozoru zwykły przedmiot, ale zawiera w sobie sporo dobra.
Powiedziałabym, że nawet więcej dobra. Tak jak Małopolska Ekonomia Społeczna i kampania promująca firmy, które dają miejsca pracy dla osób z niepełnosprawnościami i wykluczonymi społecznie z różnych względów. Setki podmiotów ekonomii społecznej w Małopolsce tworzą takie miejsca pracy, tworzą więcej dobra poprzez swoje produkty i usługi i warto korzystać z tych usług, warto kupować takie produkty po to, aby ci ludzie mogli na co dzień spędzać czas w swoim środowisku, ze swoimi znajomymi i codziennie mieli motywację do tego, aby wstać z łóżka.
Ta firma idealnie pokazuje, jak wielki sens ma małopolska ekonomia społeczna. A ja już teraz zapraszam Państwa na kolejny odcinek programu Więcej Dobra.